Merhaba, benim adım Ahmet. Türkiye'den geliyorum. Halo? Ahmet? Kebabie, ty gdzie ty jesteś? Już dawno powinieneś tu być i opowiadać dalsze losy Turków. Idiota. Jestem, jestem, pali się czy co, kurde. Kurde. Marchewa, znaczy się merhaba, ziomeczki. Dziś zdaje się będę wam gadał o tym, skąd się wzięli Turcy. No wiadomo, że od Allaha. Nie no, ale tak naukowo. Musimy się cofnąć ho, ho, ho i trochę w pizdu do tyłu, bo przyjmuje się, że pojawiliśmy się już w VI wieku naszej ery, albo i wcześniej, jako Xiongnu, Xiongnu, czy jak to tam się gada, nie wiem sam. I Xiongnu, czyli te nasze pradziady, były tak upierdliwe wobec Chin i w ogóle tak bardzo atakowały te Chiny, że Chińczycy się wkurzyli i wybudowali wielki mur. Najpierw żyliśmy se jako koczownicy. Mieszkaliśmy w czymś a la kemping, w czymś podobnym do namiotu zwanego jogurtem, znaczy się jurtą. Czyli brało się taką kratownicę w kształcie kopuły, na to się dawało wojłok, następnie materiał, był też otwór, aby tam wejść oczywiście. Zawsze od takiej strony, aby nie wiało.
Ne de güzel baldırın var, ne de güzel baldırın var. Naylon çorap ister Osman Ağa. Haydi! Naylon çorap ister Osman Aga. Sabah olsun çarşıya gidelim. Sabah olsun çarşıya gidelim. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın.
Oczywiście wojłok jest zrobiony z filcu, a z filcem też są, znaczy się były jakieś cyrki. Zresztą nieważne, bo nie o tym mowa. No i dzięki tym materiałom było w środku ciepło, znaczy się tak w miarę temperatura, która pozwalała ludziom, aby tam jakoś przetrwali. Też na środku jurty było ognisko. Ale nie palono tam Harry'ego Pottera na szczęście.
Nie kurnia jajco.
Prawa strona należała do bab i kaszojebów, a lewa do facetów. Do dziś na przykład w Mongolii ludzie w czymś takim mieszkają i nie narzekają wcale. No dobra, ale co tacy ludzie w ciągu dnia robili? No, nudzili się, rozwiązywali krzyżówki, czy co? Nie. No robili to, co wszyscy, aby przeżyć. Na przykład hodowali bydło, owce, no i z tego kobiety robiły materiały, na przykład na jurtę albo ciuchy. Też robili jedzenie. Tak, musiałem powiedzieć o tym jedzeniu, bo na pewno tego byście nie zgadli. A najważniejszym zwierzakiem był kuń, znaczy się koń. Po pierwsze, pomagał wszystko przenieść z zimowego pastwiska na letnie i na odwrót, no bo tak, bo nie powiedziałem, że były dwa pastwiska. No ale to chyba logiczne, że na jednym było zimno w zimie, więc nie można było tam zostać. Poza tym trzeba było coś zrobić, aby świeższe jedzenie i miejsce znaleźć, więc oni wędrowali, dlatego są koczownikami. Po drugie, przydawał się ogólnie na co dzień, na przykład, no nie wiem, gdzie trzeba było coś przejechać, zapolować czy coś, no to kunia dosiadali, walnęli go i jechali. Po trzecie, jak już zabrakło żarcia, to można było trochę upuścić z niego krwi i się napić. To jest przysmak dzieci tamtejszych. Bardzo ceniony smakołyk, aż mi burczy w brzuchu. Wasze zdrówko. Tak w skrócie to chyba tyle. Tam macie linki gdzieś w opisie, wpadajcie na Discorda, bo THE MAGDA mi kazała o tym mówić oczywiście. No i też dajcie mi znać w komentarzach, czy gdzieś napiszcie The Magdzie na przykład tematy, które chcielibyście, abym poruszył, czy odpowiedział na pytania o Turcji, albo co. No to tyle. Görüşürüz.
One more time, one more time, one more time, baby, one more time. Ooh. One more time, one more time, one more time, baby, one more time. Yeah.